Witam wszystkich zainteresowanych sposobem działania lampy stroboskopowej. <clears throat> W dzisiejszym filmiku chciałbym objaśnić działanie tegoż oto sprzętu. Ten tutaj, który widzimy, jest to jeden z tańszych możliwych do kupienia na Allegro. Na pewno japońskiej albo <laughs> innej markowej firmy Yato. Nie, tak szczerze to jest jakaś tam najtańsza pierwsza z brzegu. Tam kosztowała około 100 zł. Nie jest najlepszej jakości i gdybym teraz miał kupować lampę stroboskopową do na przykład takiej WS-ki, to kupiłbym taką za 20 zł, bodajże jest taka mała diodowa. Myślę, że w pełni sprawdziłaby się w tym zadaniu. I teraz tak, lampa stroboskopowa potrzebuje napięcia 12 do pracy. Tutaj jest na przykład z mojego akumulatora w lelku. Podłączyłem dla pewności pod prostownik, bo <laughs> ten akumulator już ma lata młodości za sobą. I tak, tutaj mamy chwytaczki, a tutaj nie wiem, jak to nazwać. Tutaj po prostu wkładamy kabel WN i to zbiera impulsy do lampy stroboskopowej. Dlaczego jest taka lampa stroboskopowa? Ona pokazuje nam dokładnie, w którym momencie występuje zapłon. Mi wielokrotnie przydała się przy regulacjach motocykli, nawet chyba raz samochodu. Dokładnie pokazuje, w którym momencie występuje zapłon i razem ze znakami na magnecie możemy z całą pewnością stwierdzić, kiedy ten zapłon występuje. Zaraz to zademonstruję. Jeszcze objaśnię, w jaki sposób to używać na przykładzie WSK. Ale tutaj na razie słabo widać, zaraz powiem, dlaczego powinno słabo widać. W międzyczasie przyświecę sobie telefonem. Ok, dobra. Więc tak, jeżeli chodzi o zapłon CDI, to jak wiadomo, on przerywacza nie ma i to jest jego największy plus. I pojawia się pytanie, jak wtedy taki zapłon wyregulować. No, do tego właśnie używamy lampy stroboskopowej. I tak, ja tutaj zdejmę tę kapę, żeby było wygodniej. Tak, tutaj mamy czujnik, bądź tak zwany impulsator. Ja tutaj zaraz go złapię. Już go złapałem. I kiedy kręcimy kołem magnesowym, Mamy tutaj pasek na magnecie, dzięki któremu impulsator wie, kiedy ma przeskoczyć iskrę. I w przypadku tego koła magnesowego i tego impulsatora, on jest tutaj na jeden kabel, impuls jest zbierany, kiedy magneto przechodzi i czujnik mija mniej więcej w tym położeniu. Położeniu to jest w połowie, mniej więcej w tym położeniu. Tu przyświecę sobie. Mniej więcej w tym położeniu mamy wtedy iskrę. O tak, wtedy jest iskra. No tak, no to jest tak bardzo na oko. I w tym momencie po prostu możemy przyjąć, że występuje zapłon. Jak używamy teraz lampy stroboskopowej? Ustawiamy sobie tutaj punkt GMP, tak? Ja sobie już tutaj zrobiłem wcześniej znaki, kiedy ustawiałem zapłon. O, tak sobie tu położę ten telefon, żeby było widać. Mam tutaj znaczki i w tym momencie, są dosyć grube te znaczki, w tym momencie mamy punkt GMP, czyli górne położenie tłoka i zapłon w WSC powinien być tam te 3 mm. I kiedy już zaznaczymy znaczek na magnecie i na czymś nieruchomym, na przykład na podstawce w moim przypadku, bądź nie wiem, tu może jeszcze są ślady. Są jeszcze ślady od starego iskrownika, platyniarza. Tutaj jest znak na karterze. No to bez znaczenia, gdzie ten znak zrobimy, bo po prostu był. I tak, robimy znak na magnecie i na podstawce. Teraz cofamy się 3 mm tutaj. Nie wiem, na przykład za pomocą suwmiarki, bądź bardziej profesjonalnie za pomocą jakiegoś przyrządu. Ja mam taki przyrząd zrobiony ze starej świecy. Nie jest to też idealnie ustawione, ale do WSK wystarczy. I kiedy już mamy punkt zerowy, cofamy się żądaną wartość. W przypadku WSK 3 mm, w przypadku WSK 4 na przykład tam było 3,8 bądź tam 4 mm. I mamy sobie 3 mm. Robimy znak na podstawce znowu. I teraz w tym momencie powinien występować zapłon, tak? U mnie już jest zapłon ustawiony, więc w tym momencie zapłon po prostu występuje. Zaraz pokażę, jak to fajnie widać na lampie stroboskopowej.
Lampa stroboskopowa działa w ten sposób, że daje światło tylko w tym momencie, kiedy jest zapłon. I kiedy magneto będzie nam się ruszać z dużą prędkością podczas odpalonego silnika, jeżeli nam chodzi oczywiście silnik, to będziemy widzieć, zaraz pokażę, jak to wygląda fajnie, będziemy widzieć po prostu, czy te linie się pokrywają, tak? Linia na magnecie z linią tutaj na podstawce w moim przypadku. I powiedzmy, jeżeli mamy zapłon źle ustawiony, jest za wczesny, tak? To tutaj mamy, przypominam, 0, tutaj jest 3. Jest za wczesny, powiedzmy jest tak. To znaczy, że jest zapłon ustawiony źle, te linie muszą się pokrywać, czyli musimy zapłon opóźnić do czasu, aż te linie będą się pokrywać. I odpowiednio mamy zapłon za późny, to musimy poprawić. I w przypadku, gdy silnik nam nie chodzi na przykład i nie wiemy, o co chodzi, podłączamy taką lampę stroboskopową. Jeżeli jest iskra, to daje sygnał i widzimy wtedy. A jeżeli iskry nie ma, to sygnału nie daje i wtedy wiemy, gdzie szukać już usterki. No właśnie, jeżeli silnik tam nie chodzi, to w przypadku WS-ki i takiego małego magneta od zapłonu CDI polecam użyć wiertarki, bo się sprawdza i spokojnie da radę. No okej, dobra. To ja teraz włączam światełko. Włączam światełko. Włączam światełko i zademonstruję, jak to będzie wyglądać. Tylko muszę jeszcze fajnie ustawić tutaj, tak żeby było widać. Teraz tutaj kombinuję. Żeby było widać. O, tak. A nie, bo jeszcze mi aparat nie spadł. O, jesteśmy w domu. Dobra. Złapało mi ostrość? Złapało. Okej, dobra. Widzimy teraz znaki. No i oczywiście jeszcze muszę pokazać, jak to wszystko podłączyć. Więc te żabki, dobrze pamiętam? Krokodylki? Chwytaki <laughs> montujemy do akumulatora dwunastki odpowiednimi tam biegunami. Sobie podłączę tędy, bo będzie mi wygodniej. Okej. I mamy podłączone. Okej. Podłączone. Teraz mamy chwytak do kabla WM, czyli szukamy cewki. Szukamy cewki. W moim przypadku cewka jest tutaj.
O, tak robimy, cyk. Nie za dużo miejsca tu mam. Nie za dużo miejsca tu mam. O, tak. I tak musi być schowane. To będzie zbierało nasze impulsy. Ok, dobra. Wstawiamy wszystko. Fajnie, jakby jeszcze mi się kable nie wkręciły w silnik. Sobie będę musiał je zabrać. To sobie majtnę tutaj, to sobie majtnę tutaj. A może lepiej... Nie, dobra, tutaj. Żeby też było widać wszystko. Jeszcze nawet i tutaj. Dobra. Lampa. Mamy tutaj taki fajny przycisk. Pokazuje nam, że jest napięcie. Swoją drogą to wygląda jak pistolet do strzelania do kaczek. I teraz odpalę silnik i zaraz zademonstruję, jak to wszystko wygląda. O, i tak to właśnie wygląda. Jak widać nawet w moim przypadku, nie wiem, czy tak po prostu ustawiłem zapłon, czy te znaki nie były zrobione dokładnie, ale nawet wygląda na to, że jest ciut za późny zapłon. Znaczy za wczesny, za wczesny. Nie wiem, to chyba jeszcze tutaj mam jedne znaki i najwidoczniej musiałem według tych ustawiać. W każdym bądź razie, dzięki temu przyrządowi możemy sobie fajnie ustawić silnik. To nie jest tylko do zapłonu CDI. Można tym spokojnie ustawiać platyny, no w zasadzie wszystko, samochody, wszystkie motocykle. Myślę, że jeżeli ktoś ma więcej sprzętów, to te 20 zł, co jest najtańsza możliwa opcja, która działa i do motocykli jak najbardziej powinno się nadawać, to myślę, że to jest dobry wydatek.
bo dzięki temu będziemy sobie mogli sprawdzać szybko i sprawnie. I w przypadku zapłonu CDI tego typu, to nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że można to ustawić plus minus na oko, jeżeli wiemy, że impulsator, kiedy schodzi z magneta, jest w połowie, wtedy występuje iskra, to nawet za pomocą tego, jeżeli ustawimy wstępnie i będzie nam dobrze chodzić, to ja bym nawet tego nie ruszał. WSK nie jest zbyt wymagająca, jeżeli chodzi o zapłon. W czwórkach lampa stroboskopowa i zapłon CDI, w czwórkach oczywiście, już jest bardziej potrzebna, bo tam nie mam żadnego wspomagania z czujnikiem. No i tam wydaje mi się, że jest wręcz niezbędne. A to wszystko zależy od umiejętności, więc na tym polega zasada działania lampy stroboskopowej. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę śmiało dawać w komentarzach. Z miłą chęcią odpowiem. A teraz życzę miłego upalania. Do zobaczenia.